O ile przeciętny funkcjonariusz służby więziennej na co dzień styka się w pracy ze złem, można powiedzieć, że przedstawiciel grupy interwencyjnej służby więziennej ma do czynienia ze złem w postaci skoncentrowanej.
Biseksy na, ce na celach. Jest to niesmaczne. Jest to niesmaczne, kobieta z kobietą. Kiedyś żartowałem na korytarzu. Nie tylko, tylko w ogóle cały dzień chodziłam, żartowałem. Ja mówię, jak kobieta z kobietą może być na celi i jest to związek, to ja poproszę dyrektora o mężczyznę. <laughs> No, no tak, no bo to w porządku będzie wtedy. Tyle wariatów, <laughs> tyle wariatów. No nas na oddziale się mówi, że to jest psychiatryk, nie dom, nie zakład karny, nie? No bo od rana do wieczora hałas, latają po tym korytarzu, jakby, nie wiem, no gdzieś były na wczasach.
Odporność psychiczna to jedna z ich najważniejszych cech. Są dobrze wyposażeni i wyszkoleni. A dziś zobaczymy, jak funkcjonariusze Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej szkolą się w strzelaniu.
Grupa interwencyjna to najbardziej elitarna jednostka ochrony w służbie więziennej. Muszą być wyjątkowo wytrzymali nie tylko fizycznie. Mają nowoczesny sprzęt. Ich praca to najcięższa do wyobrażenia w zakładach karnych. Konwojowanie najbardziej niebezpiecznych więźniów, na przykład psychopatycznych zabójców. Interwencje w czasie bójek osadzonych. Bronienie innych funkcjonariuszy. By pokazać ich pracę, przyjeżdżamy na specjalny poligon do jednego z lasów w województwie lubuskim.
Dochodzi. Tak jak mówiłeś, kontakt, tak? No, nie reaguje, ewakuacja, kon... między wami się dogadajcie, ewakuujesz, tu klękasz, zakładasz stazę, zabierasz broń, chowasz do worka, gotowi, ewakuacja, tu, sprawdzasz oddech, klatka, rozpięte wszystko, normalne badanie ruchu. Jo.
Widzę poszkodowanego dwadzieścia pięć metrów od nas po lewej stronie.
Służba w grupie interwencyjnej to w służbie więziennej jedna z najtrudniejszych służb, wymagająca największej odporności psychicznej od funkcjonariuszy.
No na pewno nasze działania wiążą się z dużą ilością stresu, więc nasi funkcjonariusze są dobierani w ten sposób, żeby podczas nawet największych niebezpieczeństw zachować zimną krew i stosować się do obowiązujących przepisów i zasad działań interwencyjnych czy działań konwojowych.
Ta odporność jest też potrzebna do tego, żeby na przykład nie dać się sprowokować więźniom, bo to są przecież bardzo trudni ludzie.
Oczywiście jest to jeden z częstszych z częstych sytuacji, na którymi się na co dzień spotykamy, że osadzeni próbują nas sprowokować do jakichś zachowań i więc tutaj ta odporność psychiczna się musi być duża, bo, bo takich sytuacji jest często. Próbują nas, jak się zachowamy w danych sytuacjach, więc Jak najbardziej. Ta odporność musi być tutaj stuprocentowa koncentracja i, i opanowanie.
Wyposażenie GISF-ów też jest wyjątkowe w służbie więziennej, prawda?
Tak, wyposażenie się cały czas poprawia, zwiększa się i, i tej jakość i, i ilość tego wyposażenia się cały czas poprawia, cały czas modernizujemy swój sprzęt.
A jak ćwiczą GISF-y?
GISF-y ćwiczą przede wszystkim e, samoobronę, e, ćwiczymy dużo treningów siłowych, e, dlatego że na co dzień w jednostkach penitencjarnych e, pracujemy bez broni, pracujemy tylko ze środkami przymusu, więc ta siła fizyczna, ta, ta sprawność jest e, bardzo ważna.
Ubezpieczam! Przejmuję! Beton! Jestem! Czysto? Na rozmowę z nami zgadza się także instruktor różnych służb, w tym specjalnych. Opowiada o najważniejszych wyborach w pracy funkcjonariusza, wyborze, czy użyć broni i pozbawić kogoś życia. Instruktor, ratownik medyczny, który szkoli różne służby specjalne, w tym między innymi grupę interwencyjną Służby Więziennej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Najważniejszy moment w tej pracy z bronią to decyzja, czy strzelić?
Podjąć decyzję, czy strzelić, czy nie. Jak już strzelimy i dojdzie do skutkowego użycia tej broni, to trzeba udzielić tej pomocy w sytuacji stresowej.
A jak wygląda ta chwila, w której osoba, która ma broń, która może zdecydować, czy ktoś, kto przed nią staje, kto jest rywalem, przeżyje albo nie przeżyje? To jest, to jest w ogóle czas na refleksję, czy to jest odruch?
Nie ma czasu, odruch, wyćwiczony odruch. Trzeba strzelić tak, żeby zminimalizować skutki. Ale jeżeli już te skutki się pojawią, to tak jak mówiłem, musimy działać.
A kiedy podejmuje się tę decyzję? Są jakieś takie jasne przesłanki? Kiedy wyjmuje, wyjmujemy broń i strzelamy?
Każda służba ma swoje przypadki określone i tutaj każda służba podejmuje decyzje indywidualnie w warunkach działania.
A w pana służbie zdarzyło się już, że musiał pan wyjąć broń i strzelić do człowieka?
Nie, do człowieka nie musiałem.
Dzisiaj tu szkolenia dla grupy interwencyjnej służby więziennej ze strzelania, ale z drugiej strony też z ratowania życia. One są tak samo ważne i strzelanie, i ratowanie to są tak samo ważne rzeczy?
Tutaj dzisiaj ćwiczymy, tak jak pan zauważył, strzelanie i ratowanie w tej sytuacji po użyciu broni, w sytuacji stresowej, w sytuacji, kiedy dochodzi do e, konieczności połączenia tych dwóch, dwóch umiejętności. Sytuacja stresowa, dlatego trzeba to ćwiczyć. Inne warunki niż w ratownictwie e, cywilnym, ale trzeba to ćwiczyć cały czas, żeby, żeby te umiejętności trzymać na wysokim poziomie, bo albo będziemy pomagać jakiemuś poszkodowanemu, chociażby w życiu codziennym, albo w służbie, gdzie ranny będzie nasz kolega.
Bez grup interwencyjnych w więzieniach panowałby chaos. Ci funkcjonariusze budzą po prostu respekt, nawet wśród najbardziej niebezpiecznych zbirów. Gdyby spojrzeć na działanie GISF-ów z lotu ptaka, to jaką rolę oni odgrywają w całym systemie służby więziennej?
O ile przeciętny funkcjonariusz służby więziennej na co dzień styka się w pracy ze złem, można powiedzieć, że przedstawiciel grupy interwencyjnej służby więziennej ma do czynienia ze złem w postaci skoncentrowanej. Grupy więzienne zostały powołane w, przez dyrektora generalnego Służby Więziennej w dwa tysiące dziesiątym roku. Jedną z przyczyn był rozwój przestępczości zorganizowanej i co za tym idzie zmiana zagrożeń, które mogą wystąpić na terenach jednostek penitencjarnych czy w sytuacjach związanych z więźniami.
GISF-y to taka elita wśród funkcjonariuszy, którzy zajmują się ochroną?
Zdecydowanie tak. To są funkcjonariusze wyselekcjonowani, najlepiej wyszkoleni, o bardzo pożądanych cechach psychicznych. Można powiedzieć, że rzeczywiście jest to elita służby więziennej.
Z leśnego poligonu jedziemy do więzienia w Krzywańcu. Pani Maria chce z nami porozmawiać. Jej opowieść to coś, o czym zazwyczaj na głos nie mówi się w zakładach karnych. Pani Maria akurat jest w pracy. Jest porządkową w hali, w której pracują więźniowie. Spotykamy się z nią w czasie jej krótkiej przerwy w pracy i szybko daje nam do zrozumienia, że dziś rozmawiać chce o więziennym życiu wyjątkowo szczerze. Więzienia dla kobiet to wyjątkowo trudne miejsca. Na niewielkiej przestrzeni swoje charaktery zmieścić musi tu wiele osób o bardzo trudnej przeszłości.
Są dziwne sytuacje, są bardzo takie, no, niemiłe. Biseksy na, ce na celach. Jest to niesmaczne. Jest to niesmaczne, kobieta z kobietą.
Kiedyś żartowałam na korytarzu, nie tylko, tylko w ogóle cały dzień chodziłam, żartowałam. Ja mówię, jak kobieta z kobietą może być na celi i jest to związek, to ja poproszę dyrektora o mężczyznę. <laughs> No, no tak, no bo to w porządku będzie wtedy. No.
Ale co, nie miałem żadnych skrupułów?
No są takie, że nie mają. Nie mają żadnych skrupułów, nie mają wstydu. Wszystko jest dozwolone, to jest jej sprawa, ale nie rób tego oficjalnie, bo to trochę nieładnie wygląda przy ludziach obcych, bo my w sumie jesteśmy obce, wszystkie dla siebie. Poza tym ta osoba wychodzi, z którą tam gdzieś ona jest w związku, za chwilę jest druga, także jest to dosłownie, a nie związki. Nie przyjaźń, tylko kurestwo.
Ale to z jakąś osobą z celi? Czy z jakiejś innej celi na przykład?
To jest obojętne. No, z, z, z celi, z celi to jest gorzej, dlatego że na tej celi są obydwie i jest, są po, postronne osoby, tak? Też mieszkają. Więc byłam w takiej sytuacji, że zachciało mi się e, siusiu w nocy i, i musiałam udawać, że się budzę. No to dla mnie było... Nie wiedziałam, jak się zachować po prostu.
Czyli są sposoby na radzenie sobie z samotnością taką.
No mają, mają sposoby różne. Ale jest, no tutaj w, te, w tej, w, tutaj w jednostce, nie? Nie jest, nie jest tak nagminnie. Nie rzuca się tak w oczy, chociaż czasem się coś tam zdarzy, no, zdarzają się. Ale mówię, są różne osoby. Jest taki przekrój osób, charakterów, nawyków różnych, obyczajów ich, jakieś zaniedbania na poziomie podstawowym, wychowawcze. Dużo jest. Także trudno jest oddziało-, od takiej oddziałowej naprawdę jakoś postąpić w miarę. Nie wiem, nie wiem, co bym zrobiła. Tyle wariatów, <laughs> tyle wariatów. U nas na oddziale się mówi, że to jest typ psychiatryk, nie dom, nie zakład karny, nie? No bo od rana do wieczora hałas, latają po tym korytarzu, jakby, nie wiem, no gdzieś były na wczasach.
Według badania służby więziennej osadzone to w większości osoby z niskim wykształceniem, pochodzące z rodzin o negatywnej atmosferze wychowawczej, w dzieciństwie karane fizycznie, mające w młodości problemy, bez wcześniejszych konfliktów z prawem. Ich ofiarami zazwyczaj byli mężowie lub konkubenci, a miejscem zbrodni kuchnia albo pokój w domu. Do przestępstwa doprowadził natomiast zbieg okoliczności, a głównymi motywami było poczucie zagrożenia albo nagły lub trwający dłużej konflikt. Po dokonaniu przestępstwa często same zawiadamiały policję. O tym, jak żyć obok dzieciobójczyń, porozmawiamy w kolejnych odcinkach. A są jeszcze jakieś takie przestępstwa, za które osadzone są gorzej traktowane przez inne kobiety?
No jest to pedofilia na pewno. Zdarzają się też kobiety z tym artykułem, gdzieś tam dziecko molestowały, synka, na przykład matka. Zdarzają się rzadko, ja na przykład miałam styczność rzadko. To są osoby z reguły zamknięte w sobie. Zamknięte mm, psychicznie, jakieś takie chwiejne psychicznie bardzo, tak bym to określiła moim zdaniem. Niektóre z nich z opóźnionym rozwojem, takie się też trafiają.
Cała masa osób tu osadzonych to są ludzie skrzywdzeni, mocno skrzywdzeni z różnych powodów. Ja się nie bałam. Są różne osoby, które różnie reagują. Nie bałam się dlatego, że gdzieś mam zakodowane, że w każdej osobie jest jakaś namiastka dobra. Poza tym te osoby wobec mnie nie były agresywne. Ale wiem, że krążą różne, krążą różne opinie, dziewczyny chyba dla rozrywki szczują jedna na drugą.